Czerwone niczym wino. Hej! La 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 la.
Kochani, takie atrakcje tylko w metrze warszawskim.
Nocą, zaznaczam.
No, nocą, nocą. Witam wszystkich ponownie w drugim dniu naszych zmagań warszawskich. Właśnie niedawno wstaliśmy, zjedliśmy sobie śniadanko i ogarnia się ekipa cała, bo jest plan, że jedziemy do IKEA.
IKEA!
Nie wiem po co, ale jedziemy, także
No jak po co? Regał.
no, trzeba wspomóc koleżankę YouTube'ową i przywieźć jej regał.
I pomóc złożyć.
Tak, a że operator jest w te klocki dobry, to postanowiła Oleska mnie wykorzystać.
Operator lubi składać meble z IKEA. W szczególności jak jest jeden śrubokręt i 58 śrubek.
Tak, im więcej śrubek, tym większy fan. Także co, a zbieramy się za chwilę.
Tak, tak.
Ten też długi.
On też długi jest, nie?
Długa
Tak czy siak trzeba złożyć ten. Nie ma to jak mężczyzna.
Bo mam na plecach. Mam na plecach ten.
Trzymasz? No to weź już.
Te wszystkie te. Weź no! Właśnie robimy zakupy. Wspomagamy biedną Oleskę, bo nie ma samochodu.
Nie, nie mam mężczyzny.
I brak jej mężczyzny, także
I kupuję zajebisty obraz.
Tak. Pod warunkiem, że nam się zmieści do samochodu, ale...
jak się zmieści do samochodu, to go zabierzemy.
Będziemy tak pieścić, że się zmieści.
<laughs> Ale widzicie, to się nazywa... Poczekaj, ja muszę coś powiedzieć. To się nazywa przyjaźń. Agnieszka mi nawet mężczyznę pożyczy, jak jestem w potrzebie.
Ja lubię się dzielić.
Ona się lubi operatorem dzielić, ale nie z wszystkimi, żeby nie było.
I chcieliśmy pozdrowić Olę, którą spotkaliśmy właśnie, która pracuje tutaj w IKEA.
Tak.
Bardzo miło nas.
Tak, Olę obsługującą karty IKEA Family, zrobiłyśmy zdjęcia, pozdrawiamy serdecznie.
Tak, pozdrawiamy. No, Adzi, a ty co? Za operatora robisz?
Mhm.
W końcu twój kanał, to wiesz.
Podbierasz mi. Tak.
Musisz mieć swojego...
Jesteśmy już przy samochodzie. I będziemy próbować zapakować ten obraz do tego oto bagażnika.
Mamy Mission Impossible.
A ja będę wszystko nagrywać. A jak będzie urwa, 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 to będzie pi.
Będzie urwał.
Ale urwał.
No.
Ja tylko przymierzę go.
No przymierz.
Tak?
No kurwa nie wierzę. Kurwa.
Tam zahaczyło wam.
Tak, zahaczyło, ale wiesz co, zobacz.
A ty gdzie siądziesz?
Kurwa, nie siądę, spokojnie.
Czekaj, czekaj, nie, ja sobie to tak poukładam, że to będzie inaczej.
A regał?
Regał na wierzchu, na górę bym wrzuciła.
Nie, pod ten.
Potem?
Pod obraz.
Bo ja wtedy na nim siądę, zobacz, spokojnie na nim siądę.
Mhm, ciasno, delikatnie, spokojnie.
No.
Podnieś obraz.
Nie tak delikatnie z moją wagą, ale spoko. Widzisz, Opolski, masz jednak większy samochód niż ci się wydawało.
Co najmniej transit.
Dobra, teraz podnieś z tamtej strony, żebym go nie przerwał.
Pomóc wam coś?
Nie, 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 dajemy radę, nagrywaj, nagrywaj.
Nie. Dobra, teraz daj mi to. Położymy na wierzchu. Położymy na wierzchu. Teraz czekaj. Z której to byś strony siadła?
Nie wiem, jak uważasz?
Za Agnieszką.
Za Agnieszką. Czyli od strony zblokowanej.
O, tu zajmij to miejsce.
Na kraju usiądzie.
Tak, no ja usiądę, wiesz, tak będę jechała tyle o ile.
A tu postaw resztę, ten fotelik i... Tylko uważaj na te rzeczy tutaj.
To nie za bardzo. To tutaj wstawimy pod nogi.
Tak, to można na dół z nogi, no.
Ja mogę mieć Ikeę tamtą na nogach, nie ma problemu.
Dobra. Jeszcze jedna.
Jezu, moje baw. Dobra, to tyle. To jedziemy, kochani, zobaczcie. Proszę. Jedzie obraz. Szczęśliwa?
Wózek odwieź. Będziemy montować.
Tak.
Słuchajcie, nie róbcie tego w domu. Zobaczcie, jak ja siedzę. Opozdri, obiecaj mi, że będziesz jechał wolno.
Tak, jak zawsze.
Nie jak zawsze, tylko wolno. Bo jak nas... Och, boję się.
Patrz tam z tyłu, czy nic nie jedzie.
Na razie jedzie. Na razie stój. Jedzie taka czarna Dobra, teraz po niej jak ona by się tutaj zwolniło miejsce. Zresztą ten biały jeszcze tam kurde stoi, nie wiem. No tak to jeszcze nie jechaliśmy.
Życie jest pierwszy raz.
Zawsze musi być ten pierwszy raz.
Zawsze musi być ten pierwszy raz. No ale widzisz, ja coś czułam, że wiesz, że jednak wasza fura da radę.
Ale wiesz co, wydawało mi się, że taka, ma ten dach tak ścięty i że nie wejdzie.
No, że nie wejdzie.
Ale jeszcze jest miejsce.
A on jest na styk. Ale wiesz co, znaczy wejście było na styk.
Weź.
Mhm.
Tak to tutaj jeszcze jest miejsce delikatnie po bokach, ale...
Weź.
No co, weź to, no gadaj sobie do kamery, mów coś do widzów.
Patrzcie, jakie piękne tło. Operator przyjechał, zamontował Olesce obraz. Tak? Regał złożył.
Ale najtańszy to on nie jest, powiem wam.
No słuchaj, no, za jakość się cenię, nie? Policzyłem Oleskę tylko 175 zł za montaż i tyle.
To montaż i transport.
I transport. Także nie myślę, że to jest dużo.
Jak na Warszawę?
Jak na Warszawę.
Jak na warszawskie warunki.
Patrzcie, jakie będzie tło teraz u Oleski.
Będzie siedziała tam u góry na moście, o tam. <laughs>
Będą tylko nogi zwisać.
Także dzionek leci, my wróciliśmy właśnie z Ikei, złożyliśmy wszystko, zawiesiliśmy wszystko, teraz czekamy na jedzonko, ma przyjechać.
Tak, pizza ma przyjechać.
Ma przyjechać pizza i my po obiadku spadamy już do domu, także niestety goodbye Warszawa. No ale cóż zrobić, takie życie.
Kiedy przyjedziecie?
Nie wiem. Nie wiem.
Adres znacie, to wpadajcie.
Mam już w nawigacji Oleśkowy dom wpisane, także nie znasz dnia ani godziny, jak cię zaskoczymy.
No masz miejscówkę już przetestowaną.
Tak, wszystko mam tutaj załatwione. Nawet z panami z ochrony się znam. <laughs> Wtyki się ma. Tylko wjechało. O, to jest pizza, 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 ale dla pracowników, dla pracownika miesiąca musi być dobra wyżerka.
Bardzo zdrowo dzisiaj. No, słuchaj, zasłużyłeś dzisiaj. Nie ma, że nie.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Także zabieramy się za jedzonko. Niestety musimy zawinąć żagle z tego wiecznego miasta <laughs> Warszawy. A Oleska powiedziała, że już nas nie chce widzieć.
Po prostu <laughs> zrobili, co mieli zrobić, niech już sobie jadą, bo ja już jestem zmęczona, co zresztą widać po mnie.
Tak. Tak.
Asio.
Sama nas spakowała.
Tak. I mówi tak, dobra, złożyliście meble, powiesiliście obrazy, możecie jechać.
Padać.
Tak.
Misja skończona.
No. Sayonara.
No, także na ten krótki weekendzik kończymy. I co?
Drugiego vloga z Warszawy.
No. Tego vlogaska. Mam nadzieję, że taki krótki vlogasek warszawski wam się podobał. A jak...
Ja mam nadzieję, że będzie więcej krótkich warszawskich vlogasków. Jeżeli też tak chcecie, to dawajcie łapki w górę pod tym filmem.
Aha, no. To może się przeprowadzimy do siebie. No.
Ja zapraszam. No i jak się pomieścimy na moich kwadratach, to...
Ma na tyle miejsca.
Tak.
Tak, tak, ma. Ja
Na
na biwaku spałem.
<laughs> kempingu.
No to można nazwać, no bo biwak jest u Stylówki, a kemping jest u ciebie.
To u mnie jest kemping po prostu.
W Oleśkowym domu.
Tak. Tak, w Oleśkowym domu. I co? Żegnamy się z wami i do zobaczenia do następnego filmiku. Bye!
Pa!